Cześć, witaj na kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina. Tarot dla duszy to krótkie spotkanie przy kartach z przesłaniami właśnie wprost do Twojej duszy. Te czytania są ponadczasowe. Dana wiadomość jest Twoja dokładnie wtedy, kiedy Cię znajdzie i faktycznie dotknie jakiejś głębokiej części Ciebie. Dziękuję, jeżeli zostawisz łapkę w górę, komentarz i zachęcam do subskrypcji kanału oraz włączenia powiadomień, jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi nagraniami. Dzisiejszy tarot dla duszy to cztery karty. Od lewej śmierć, dziesiątka buław, szóstka monet i słońce. Transformacja, zmiana, przez którą przechodzisz, stała się już w pewnym sensie udręką, jest ciężarem. Jest tutaj poczucie rozsypywania się w drobny mak, zmagania, aby wyrwać się z jakiegoś duszącego uścisku. Jest zmęczenie fizyczne, duchowe, nawet kreatywne. Postajesz nieustannie przed wyzwaniem odnajdywania rozwiązań, rozwikłania czegoś, szukaniem pomysłów, a także być może natłokiem fizycznych obowiązków, brakiem snu i poczuciem, że nie wiesz, w co wsadzić ręce, bo tyle rzeczy wymaga twojej uwagi. A ty w tym czasie rozsypujesz się, masz poczucie, że ubywa ciebie. I to, czego możesz nie zauważać, to fakt, że twoja przemiana i transformacja twojego życia to jest proces wzrostu, proces twojego wznoszenia się. To nie jest ubywanie ciebie, a zrzucanie niepotrzebnych balastów, starej skóry, to jest proces odrodzenia. A żeby coś się odrodziło, to coś musi odejść. Stąd pewne elementy ciebie i twojego życia są zrzucane, po to, żeby na ich miejscu mogły zakwitnąć nowe, świeże. I ta zmiana to jest proces trudny, długotrwały. Ciężko przez pryzmat takiego zmęczenia materiału na różnych poziomach dostrzec pozytywne aspekty tego procesu. Ale po drugiej stronie tej przemiany czeka na ciebie zasłużony rezultat, sprawiedliwa zapłata za twój wysiłek, za to, że wciąż tu jesteś i się nie poddajesz. Mimo zmęczenia, mimo bycia skołowanym w tym, co się dzieje, pomimo morza wylanych łez, poczucia bezsilności, osamotnienia, wciąż tu jesteś. Spójrz na siebie trochę inaczej, na ten proces rozsypywania się. Pomyśl, że zrzucając stare elementy siebie zasiewasz ziarna. Ten drobny mak, który się wysypuje, to są nasionka twoich przyszłych, bliższych i dalszych sukcesów, twoich osiągnięć i radości. W procesie zmiany wcale nie ubywa ciebie. Po prostu wszystko to, co nieaktualne, zbędne, to, co martwe, zostanie zamienione na nowe, na ekscytujące i tętniące życiem. Ale od zasiania ziaren do ich rozkwitu upłynie trochę czasu. Niewiele według zegara natury, ale tobie może się dłużyć. Więc bądź cierpliwy. Na twoim horyzoncie już wschodzi słońce. Nie stawiaj oporu. Poddaj się tej zmianie, pozwól jej się dziać i nie kwestionuj jej tempa. Po prostu w nią wejdź i pozwól jej się dokonać. Z ogromną przyjemnością znowu się tu dziś z tobą spotkałam. Mam nadzieję, że tobie też było tu miło i inspirująco. Dobrego dnia, dbaj o siebie. Do zobaczenia.